Zostanie nową Shopping Queen.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Prawdziwi przyjaciele dzielą się wszystkim, bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Super Mario i genialnymi gadżetami. Bo razem jest najlepiej. Super zabawa z Kinder Joy.
Alergia cię ogranicza? Weź Aleric. Teraz w nowym, trzy razy większym opakowaniu. Aleric. Aż trzydzieści tabletek. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Oszczędzaj ponad czterdzieści procent.
Zaczyna się nowy dzień, a ból w kolanie wciąż nie odpuszcza? Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po piętnastu minutach, dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
Magda, miałam zapytać, jak twoja menopauza?
Menopauza?
A to żadna pauza. Ja biorę Jasną.
Jasną? Co to?
To suplement dla nas, na objawy menopauzy.
Z roślinnymi ekstraktami i czystym składem.
Zawiera kapsułki na dzień i na noc?
Te na dzień zmniejszają zmęczenie, łagodzą drażliwość i uderzenia gorąca.
A te na noc ułatwiają zasypianie.
A ja w końcu czuję się normalnie i mogę być sobą. Jasną. Menopauza to nie pauza. Chcesz mieć wagę pod kontrolą? Zacznij już dziś z Jasną Line.
My Polacy jesteśmy mistrzami grilla! A wiesz, jak to się zaczęło? Polakus Grillus jako pierwszy opanował posługiwanie się kotlinem. Na dworze Władysława Grilleły zawsze królował Kotlin. Ketchup Kotlin grał też pierwsze skrzypce na grillach czwartkowych.
Poezja.
Twoja kolej, mistrzu! Kotlin zmienia grilla na lepsze.
Śnieżka to pewny wybór, bo remont się udał. Bo poleca ją już kilka pokoleń. A że przykład zawsze idzie z góry, to oczywiste, że polecacie ją wszystkim. Śnieżka to pewny wybór. Śnieżka. Podaj dalej.
Gracze, K F C Squid Game już trwa. Burger, hot wingsy i stripsy oblane koreańskim sosem. Powtarzam, oblane koreańskim sosem. Podejmij wyzwanie i zamów. W K F C.
Dlaczego ludzie zdradzają?
Ja bym mu nie ufała.
Judyta? Co ty tu robisz?
Potajemnie się umawiasz ze swoją byłą, tak?
Boże, jakie czułe przywitanie. Całuski.
Czy zdrada zawsze wychodzi na jaw?
Jezus Maria, co tu się dzieje?
To jest tak jak myślę.
I czy miłość może przetrwać tę próbę?
Odwal się, człowieku!
Lubisz trójkąty, nie? Co, pacjentów też tak obsługujesz?
Zdrady. Dwa premierowe odcinki. Dzisiaj o dwudziestej w Polsat Cafe. W poszukiwaniu prawdziwego uczucia
Wszystkie chwyty są dozwolone.
Trzymaj gardę.
Grałem postać Filipa Kwiatkowskiego w serialu Rodzina Zastępcza.
musi być pikantnie.
Taki wypuszczony przyszedłeś do mnie?
I odważnie.
Nie mogę oderwać wzroku.
Rozgrzałam atmosferę, co?
A kiedy już zaiskrzy,
Specjalnie dla ciebie ogoliłam nogi.
Chcesz zobaczyć moją nogę owłosioną?
miłość jest tylko kwestią czasu.
Pokochać siebie było najłatwiejszą rzeczą w życiu.
Kolacja w ciemno. Nowe odcinki. Jutro o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
Jodła. Myślicie, że wiedzą, że to my dbamy o wodę?
Im więcej drzew, tym więcej wody w naturze. Dlatego Żywiec Zdrój posadził już osiem milionów drzew i posadzi w tym roku kolejny milion. Żywiec Zdrój, po stronie natury.
Mamo, szybko, skaleczyłem się!
Spokojnie, mamy Raniseptol.
A, jest Raniseptol?
Na otartą skórę też go używamy. Spray na rany Raniseptol to podstawa naszej apteczki. Dlaczego? Bo zawiera nanosrebro, więc działa antybakteryjnie. A najważniejsze, Raniseptol zapobiega zakażeniom ran oraz wspomaga ich gojenie.
I nie szczypie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i najgorętsze okazje na grilla. Na przykład do soboty. Kiełbasa śląska Morliny, duża paczka, tylko dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za sto gramów. Oraz brykiet węgla drzewnego. Jedynie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Do tego wszystkie sosy Madero, Heinz, Roleski dwa plus jeden gratis. A Pepsi, Pepsi Zero Cukru, Mirinda lub seven Up Zero Cukru tylko pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę przy zakupie trzech. trzydzieści lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Lay's Oven Baked prosto z pieca. Bo pieczenie oznacza doskonały smak i pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu. Efekt? Mmm. Lay's Oven Baked, bo pieczone jest pyszne.
Teraz w Agacie promocja! dwadzieścia rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Tak, aż do trzydziestu procent taniej. Ale to nie wszystko, bo dodatkowo ten stół z eleganckim blatem za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I zobacz, jak tanio masz meble i dodatki w Agacie. Na przykład ta mata piknikowa za dziewiętnaście złotych, a ten pucharek, wow, tylko cztery złote. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
My Polacy jesteśmy mistrzami grilla! A wiesz, jak to się zaczęło? Polakus Grillus jako pierwszy opanował posługiwanie się kotlinem. Na dworze Władysława Grilleły zawsze królował kotlin. Ketchup Kotlin grał też pierwsze skrzypce na grillach czwartkowych.
Poezja.
Twoja kolej, mistrzu! Kotlin zmienia grilla na lepsze.
Karta tenisowa Visa Banku B N P Paribas to dobra decyzja. Zniżki na korty i sprzęt sportowy u partnerów akcji. Transmisje meczów tenisa w promocji.
Płać kartą tenisową z forehandu i z backhandu.
Bank B N P Paribas Visa.